Dusza ma swoje siedlisko w małym gruczole znajdującym się w mózgu. Kartezjusz, Namiętności duszy, rok 1649.
You see, I wasn't quite sure about the services provided.
Jakie usługi świadczycie?
People come here and,
Ludzie pytają nas, czy dusza jest nieśmiertelna.
well, they all want to know if the soul is immortal and how it functions, and we haven't a clue.
Nie mamy zielonego pojęcia.
<laughs> No clue. We only offer the possibility to resoul the body or disembody the soul.
Oferujemy odduszenie ciała lub odcieleśnienie duszy.
To it, frankly. Huh. Yes, well, it's
To jest słoń.
an elephant.
Yes, it is.
Owszem.
Yes.
Now, have you ever visited the circus and seen one of these creatures standing quietly while tied to a small wooden stick?
Był pan w cyrku? Widział pan słonie uwiązane do maleńkich palików?
You see, when the elephant is young and relatively weak, it is tied to an immovable stake.
Do takich palików przywiązuje się je, gdy są młode i słabsze.
So later, no matter how large and strong he becomes, he continues to believe that he cannot free himself.
Później, bez względu na rozmiar, jaki osiągną, nadal sądzą, że nie mogą się oswobodzić.
Many intelligent people are like circus elephants.
Wielu inteligentnych ludzi, jak cyrkowe słonie, nie kwestionuje narzuconych sobie ograniczeń.
They never question their self-imposed limitations. And the soul can become just such a stake.
Dusza staje się palikiem.
We need to break the chain.
Trzeba się z niej oswobodzić.
Okay, I understand all of that, but I think that my situation is a little more complex.
Rozumiem metaforę, ale moja sytuacja jest bardziej skomplikowana.
But when you have a tumor, you get rid of it.
Guza by pan usunął.
A twisted soul is like a tumor.
A pokręcona dusza jest jak guz.
It's better to get rid of it.
I don't think that my soul is twisted, Doctor.
Moja dusza nie jest pokręcona.
Twisted? I just want to be able to do the play.
Chodzi o to, żebym udźwignął rolę.
That's exactly what we're offering you.
Właśnie to proponujemy.
No, I'm sorry.
Przykro mi.
This is insane.
To obłęd.
But what about my family?
A moi bliscy?
What about my wife?
Żona?
This is not about your family, is it?
Problem nie dotyczy pańskiej rodziny, lecz pana.
This is about you. Happiness is not about making the people around you believe that you're happy.
To nie ludzie wokół pana mają wierzyć, że jest pan szczęśliwy.
I don't need to be happy.
Nie muszę być szczęśliwy.
I just don't want to suffer.
Po prostu nie chcę cierpieć.
Do you honestly believe that it's enough just to live and not suffer?
Brak cierpienia to wszystko? Wszyscy pragną szczęścia.
Everyone wants to be happy, and I'm sure you're no exception.
Pan nie jest wyjątkiem.
When you get rid of the soul, everything makes so much more sense.
Gdy pozbędzie się pan duszy, życie stanie się bardziej logiczne, funkcjonalne i sensowne.
Everything becomes functional and purposeful.
Thank you.
Dziękuję.
Oh, no, no.
Nie trzeba.
No, Stephanie, he'd prefer not to take a look on the inside.
Nie chcę oglądać duszy. Zwykła ekstrakcja.
Plain extraction.
How are we feeling?
Jak samopoczucie?
Good.
W porządku.
Now just relax. Breathe normally.
Niech się pan odpręży i normalnie oddycha.
Your consciousness will not be affected. Keep everything useful to the proper functioning of your mind.
Świadomość pozostanie nietknięta.
All right.
Zaczynamy.
Here we go.
You can safely leave it here for the moment.
Niech pan puści. Sprawdzimy, jaką część duszy usunęliśmy.
This is our soul stimulator. We're going to check to see how much of your soul's been successfully extracted. It's very simple. If you feel something, press the red button.
Jeśli coś pan poczuje, wciska pan czerwony guzik.
If not, press blue.
Jeśli nie, niebieski.
Good luck.
Powodzenia.
Gracias a tu cuerpo doy por
Are you saying that my dog is soulless?
Mój pies nie ma duszy?
It's just
Nie potrafimy odpowiedzieć na to pytanie.
We've got at least 95%.
Usunęliśmy 95%.
What do you mean 95%?
Jak to?
The 5% residual won't bother.
5% osadu nie będzie panu przeszkadzać.
Just enough to keep you animated.
Ah.
So, how are you feeling?
Jak się pan czuje?
Hollow.
Wydrążony.
Good, good, good.
To normalne. Coś jeszcze?
That's normal. What else?
Well, maybe lighter.
Trochę lżejszy.
Yeah, light. Light.
Light.
Yeah, light and empty.
Lżejszy i pusty.
And, bored, maybe?
Odrobinę znudzony.
But overall, I feel great.
W sumie jednak wspaniale.
I feel great.
Well, that's perfect. Those are the usual symptoms.
Typowe objawy.
So I need you to sign the storage contract so we can proceed.
Proszę podpisać zlecenie. Obejrzymy sobie pańską duszę?
Now, let's have a look at it, shall we? Let's see what we've got.
What? Oh,
What? Oh, please, Mr.
Bez obaw.
Jenkins, don't worry. Just think of it as, well, as another one of your organs, like your heart or your liver or your pancreas.
To jeden z narządów, jak serce, wątroba lub trzustka.
Okay. Yeah. Okay. You know what? I'll tell you what. Why don't I turn around and you tell me when to take a look?
Odwrócę się, a pan mi powie, kiedy zerknąć.
Nothing to worry about.
Jak pan chce.
As you wish. How very interesting.
Bardzo ciekawe.
Yes, you can turn around.
Proszę się odwrócić.
Oh, my goodness, look at it.
Rany boskie.
It's empty, for Christ's sake.
No, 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 come closer, you'll see.
Pojemnik jest pusty. Niech pan się dobrze przyjrzy.
There it is.
Tutaj.
Oh, there it is. My goodness.
Że też ta drobina może być tak ogromnym ciężarem.
How can such a tiny thing feel so heavy? It never ceases to amaze me.
Is this a joke?
To jakiś żart?
No, of course not. Why?
Oczywiście, że nie.
Just because it's small doesn't mean anything.
Wielkość o niczym nie świadczy.
No, are you telling me that my soul is a chickpea?
Moja dusza jest ziarnkiem cieciorki?
Mr. Giamatti, please. Listen, we don't know the forces that shape our souls, and you chose not to look inside.
Nie wiemy, jakie siły kształtują duszę. Pan nie chciał zajrzeć w głąb swojej.
Internal conflicts, even neuroses.
Konflikty wewnętrzne, nerwica.
Oh, now you're calling me neurotic!
Uważa mnie pan za neurotyka?
Don't move.
Żadnych gwałtownych ruchów.
No rushed movements. We don't want to step.
Nie chcemy jej podeptać.
There.
Tam.
There. Don't touch it.
Niech pan nie dotyka.
Touch it.
Careful, careful, please.
Ostrożnie.
It's all right. It's all right.
Don't squeeze, don't squeeze.
Proszę nie ściskać.
Okay.
Here, here.
Pojemnik.
Thank you.
Dziękuję.
You think it's damaged?
Uszkodziliśmy ją?
No, they are extra resilient to all sorts of shocks.
Dusze są odporne na różnorakie wstrząsy.
I see my feet.
Widzę swoje stopy.
I see my feet.
Widzę swoje stopy.
I have
Mam stopy.
feet.
How do I know they're mine?
Skąd wiem, że są moje?
That's a silly question.
Głupie pytanie.
Feet are tied to your legs.
Są przyrośnięte do nóg, a nogi do tułowia.
Tied to your torso. You control it.
Panuję nad nimi.
If I have,
Skoro mam ciało,
I must be something else.
muszę być czymś innym.
Is that something new you're working on?
Nowa rola?
What's up? What's going on?
Co się stało?
It feels strange.
Jesteś dziwny w dotyku.
Strange.
Dziwny?
Skin.
What about it?
Twoja skóra. To znaczy?
Mm. Scaly, maybe.
Jest łuskowata.
Scaly? What do you mean scaly?
Jak u jaszczurki?
Like a lizard or something?
Well, maybe it's just dry.
Pewnie przesuszona.
What's wrong?
No co?
Just making me just feel like a lizard doesn't really help, huh?
Porównanie z jaszczurką nie pomaga.
If I were a different me
Gdyby moje ciało zamieszkiwała inna wersja mnie,
in the same body, would you still love?
nadal byś mnie kochała?
What are you talking
Co ty wygadujesz?
I have extracted,
Poddałem się ekstrakcji duszy.
stored my soul.
Zawieruszyła się.
But now, they misplaced it.
Nie wiedzą, gdzie się podziała.
They don't know where the hell it is.
Koszmar.
It's a total nightmare. It's a total nightmare. It's a total... <sighs> It's the end of my career.
Moja kariera legnie w gruzach.
And it's the end of us.
Nasz związek również.
about? Why would you do that?
Dlaczego to zrobiłeś?
I just told you, I don't know.
Nie mam zielonego pojęcia.
I don't know. I don't know. Max told me that his mother-in-law did it.
Max powiedział, że z usługi skorzystała jego teściowa.
And then he told me that Cynthia was thinking about doing it too.
Cynthia też się nad tym zastanawiała.
Cynthia.
Cynthia? Tak.
What does it matter? Yeah, Cynthia.
Cynthia.
I got confused.
Miałem mętlik w głowie.
I got confused. It was just for 2 weeks.
Usunąłem duszę na 2 tygodnie.
Oh my God.
Boże drogi.
Oh my God.
So, you're completely soulless right
Jesteś całkiem bezduszny?
What? No, no, no.
Niezupełnie.
Not exactly, no.
Zostało mi 5%.
I still have 5% of my soul.
now. 5%.
5%?
But I rented the soul of a Russian.
Wypożyczyłem duszę rosyjskiej poetki.
You did what?
Słucham?
I just did a silly thing.
Palnąłem głupstwo.